W listopadzie 2011 roku podjęliśmy decyzję o tym, żeby uruchomić e-taxi i chyba po 3 czy 4 miesiącach developmentu w lutym 2012 uruchomiliśmy taki proof of concept z pierwszymi 30 kierowcami. Z jednej strony miałem problem jako pasażer, ale nie wiedziałem, czy taksówkarze będą chcieli korzystać z takiej aplikacji. Szukałem ich problemu, chciałem zrozumieć, co zrobić, żeby oni chętnie do takiej aplikacji przyszli. I no, rozmawiałem wtedy z grubo ponad setką taksówkarzy, bo chciałem mieć pełen przegląd z różnych korporacji warszawskich, tych zrzeszonych, tych niezrzeszonych, tych z dużych korporacji, z małych korporacji, ale też różnych grup wiekowych, tak, żeby zrozumieć, czy te problemy są wszędzie takie same. Wiem, że to było takie bardzo delikatne i ostrożne drążenie i zadawanie im pytań często nie wprost, tak, zadawanie, a co pan by zrobił w takiej sytuacji, a co się dzieje, nie wiem, jak pani z centrali się pomyli i poda zły adres, więc jakby oni cały czas uparcie twierdzili, że nie mieli problemów, a w trakcie tych odpowiedzi jednak te problemy wychodziły.